Cześć, siemanko, witajcie w następnym odcinku z My Garage. Dzisiaj zrobiłem sobie taki projekt, który będziemy kończyć razem. No więc ja bym zaczął od świateł w grillu. Śrubokręt. Dobra. Więc raz na szybko. Jeszcze światła, to znaczy kierunkowskazy. Muszę coś sprawdzić. Jak się w tej grze włączało? Są tu gdzieś kontrolsy? Nie. No jest. A, ZX. Dobrze myślę. ZX. Co? Czyli tak. Zapłon. Z. Działa? Ej, no właśnie nie działa. Więc w nim trzeba mieć po prostu lampeczkę.
Aha, czyli tak. No dobra. No i cyk. Jedziemy z drugim. No to tak, bo są reflektory z My Summer Car, które magicznie działają bez. No ja sobie już dam śrubokręt do środka, bo jeszcze jedziemy po tablicę. A właśnie. Musimy kupić. Tak w ogóle dodali wyszukiwanie. Jakieś tam jeszcze update'y. Takie małe. Typu nieześlizgiwanie się samochodów z przyczepek. No. Antenka.
O, o, o. Tu. No. Jeszcze tylny zderzak. Kurde. Ja czemu nie mogę? No. Czy ja na pewno mam całą ramę? No właśnie, chyba tego nie mam. Nie no mam. Czemu nie mogę zderzaka zamontować? O, jest. Rear frame balance. Tego mi brakuje. Chodź tu szybko. A zatem to jest twoje miejsce, MIG Welderze. Dokładnie tu. Dobra, teraz to trzeba ogarnąć na szybko. No kurde, głupi Discord. Ale spokojnie. I jeszcze na dodatek. To jest oczywiście opcjonalna opcja. Opcjonalna opcja. Dobra. Chwila.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że nazwa tego samochodu jest za długa na tablicę. O Jezus. Jak widzicie, jest też nowy sklep. Przemodelowany po prostu i tu się mody psują. Klik. 6 znaków. To robimy. No i super, mamy tablicę. Bo taką nazwę sobie wymyśliłem, tylko tworzyłem. Stwierdziłem, że będzie bardzo dosadnie mówić o tym, jaki to samochód. No.
Dobra. Ja chcę szybko odłożyć śrubokręt. Robimy quick save na wypadek, kiedy mielibyśmy wypadek. No dobra, a więc się robi szybko, robi. Nie, ostatnio quick save długo się robią. Ten się robił około 9 sekund, 19 sekund. A więc no, ten samochód został stworzony do terenu. Więc musi mieć dużo, dużo mocy. Czyli przekłada się to na duży silnik, a ja taki tu mam. Nawet napisane jest, jaki to silnik. Quad Carburetors pomalowany. To jest 360 CI. Tylko że pomalowany na oryginalny kolor oryginalnego silnika. Czerwonymi dodatkami, tutaj performance głowica, wydechy wystające, offroadowe zawieszenie. No właśnie. Offroadowe zawieszenie. Więc do czego służy ten samochód? No do offroadu. Będziemy go przetestować. Źle pojechałem. No tutaj z tego zbocza na pewno spadniemy. Nie no, poradzi sobie. Dasz radę, dasz radę. Daj. Przyspieszyć. Znaczy, ja mam z tym fartem zrobić. Dobra. Może go teleportujemy do garażu. Ej, no. Co ja mam z tym zrobić? Pomocy. Dobra. Uznajmy, że to będzie miniaturka tego filmu.
Nie no, nie może być. To w ogóle on się zniszczył jakoś. Brzegu, że został... Kurde. O, o! Dasz radę. Jest. Jestem siłaczem. Musiałbyś... O! Nawet się nie uszkodził. Więc dobra, ja sobie podejadę. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.